Hello, hello everyone, tu Flipinski, witam was w kolejnym odcinku z Antichamber. Lecimy zagubić się po prostu w czasoprzestrzeni. Nie wiem, gdzie teraz wylądujemy, ale okej. W każdym razie jesteśmy tutaj gdzieś. Tutaj skończyłem, mogę kliknąć na to. Strength in number. Okej. Zobaczmy, gdzie teraz się znajdujemy. Tak więc chyba tutaj właśnie zakończyliśmy ostatnio. Tutaj był jakiś wielki upadek, gra mi się zminimalizowała, nie wiem czemu. Halo, halo, gro, dobra. Tak więc nie wiem, czy powinienem przechodzić przez to, ale dobra, w razie czego mamy escape i będziemy mogli sobie poradzić. The Path of Last Resistance. Aha. Okej, ciągle powiem wam, że zagrałem sobie w międzyczasie sam, bo próbowałem coś przejść, próbowałem nawet coś nagrać, dlatego nie było filmu przez 2 dni, bo po prostu <laughs> próbowałem przejść coś w Antichamber, ale nie idzie. Nie idzie zawsze. Wszystko zgodnie z planem. Fuck! I wróciliśmy znowu do słabego miejsca. Ale spokojnie, mamy przecież escape, możemy się teleportować. Także tego. Okej, chyba tutaj kiedyś już mieliśmy okazję być. Coś mi się tak wydaje, że to wygląda znajomo. Powinienem być w stanie przez to przejść. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale jest w sumie nie tak łatwo. O, okej. Udało się. Zebrałem przy okazji sporo klocuszków. Tak więc co z nimi trzeba zrobić? To jest bardzo dobre pytanie. Powinienem chyba iść w górę, bo zawsze chodziłem w przeciwną stronę do tych okręgów. Ale co tam jest w górze? Nie mam pojęcia. Być może sobie zrobimy... Zadziała coś takiego? Czy zadziała moja genialna drabina, mój genialny podest? Ej, czyżbym był geniuszem? Chyba nie. Ale nie no, jesteśmy na dobrej drodze być może. Powiem wam szczerze właśnie, że grałem sobie i zgubiłem się na pół godziny, stwierdziłem, że a pierdzielę dzisiaj tę gierę. Ale teraz idzie mi wyśmienicie. Huh. Tu jest znowu jakiś spadający różowy klocek. Widziałem w komentarzach, że to tak naprawdę nic nie znaczy, ale że to jest jakiś taki easter egg, ale w każdym razie coś odblokowaliśmy. Coś teraz odblokowałem się na nowe genialne informacje i nowe genialne tezy, tak więc idziemy postawić jakąś tezę Hopsasa. Czy coś się zmieniło? Halo? No na pewno, no na pewno. Nie wątpię. Tutaj jest jakieś magiczne coś.
Okej, i tutaj jest... Fuck. To jest jakaś magiczna... Aha, aha. Zjeżdżalnia, dobra. Czy można iść tutaj do góry? Fuck. Straciłem wszystkie klocki. I nawet się nie przedostałem tutaj. Ale dobra, zaraz coś wykminimy. Zaraz coś wykminimy. Kwestia czasu. Nazbierajmy trochę zielonego, hehe. Jej. I dobra, jak tam się dostać, bo da się tu kucnąć? Nie da się. Nie ma kucania w tej grze. Kurde. No ale dobra. W takim razie do widzenia i pożegnamy się z tym. Ha, tam są jakieś schody. Nie wiem, czy tam byłem w ostatnim odcinku. Zaraz się dowiemy. Już mi się wszystko pogubiło. Totalnie jestem zagubiony. Nie wiem, którędy do przodu. Ale okej. Mamy tutaj jakiegoś chirurga. There's no need to take apart what already works. Czyli nie wracamy tam, wszystko działa. Okej, idę dalej. Rozumiem. Wszystko proste. Wszystko w porządeczku. I wracamy do tego miejsca. Aha, tutaj, o ile dobrze pamiętam, skończyliśmy. Czyli... Cóż. Aha, tam jest jeszcze nowszy pistolet. Jeszcze nowsza generacja. Fajnie, fajnie. Ale jak to ma działać niby, bo... Zdecydowanie zabraknie nam tych klocuszków tutaj, co nie? Chociaż nie, jest sam raz. Czy ja tu byłem? Tam jest jakaś tabliczka, tutaj są jakieś schody. Nie wiem. Aha. Chwileczkę, czy uda się jakoś wejść po tych schodach? Dziwna sprawa. Bardzo dziwna. Dobra, ale teraz tak, musimy tak jakby przejść przez portal z klocuszkami. Wrócić tutaj z klocuszkami chyba, o ile dobrze kminię, bo tam mamy jakiś magiczny nowy pistolet, jeszcze nowszej generacji, jeszcze lepszy procesor będzie miał. Dobra, tak więc, no cóż, zaryzykujmy i przejdźmy przez to bagno. I są dwie drogi. Mamy tutaj jakiegoś chipsa. Tak naprawdę to była mysz. Sometimes we only have just enough to get by. Czy myśmy tu nie byli? No nie wiem. Skąd ja mam wziąć? Aha, tutaj mamy... Dobra. Zbierzemy sobie stąd. Aha, zebrałem całą ścianę. Byłem tutaj ogólnie chyba, byłem. Bo była taka sytuacja, że musiałem tymi klocuszkami tutaj zapełniać to. No ale dobra, może pójdziemy w tę mańkę. A similar problem can have entirely different solution. Ej, jakby już wiem, musimy wejść tam, gdzie byliśmy i zejść po tych schodach i będziemy mieli klocuszki, które mamy teraz w łapie. Myślę, że to może zadziałać. Być może, no. Nie mam innych pomysłów za bardzo, więc zróbmy coś takiego.
Okej, ale tutaj jest jakiś upadek na nas czeka. Okej. Nie. Dobra, czy chcemy tam spaść? Jaki był poprzedni... Nie no, raczej poprzednia wskazówka nam tutaj nie pomoże w tym wypadku, co teraz mamy zrobić. Tak więc zróbmy sobie ścieżkę. Ale nie taką. Nie taką, moi drodzy, nie taką. Okej. Powinno działać. Hops. Dobra, i tutaj mamy jakiś zjazd w dół. Nie wiem, czy to dobrze mieć teraz tutaj taki jakiś zjazd, ale okej. Aha, mam nadzieję, że dobrze. O ja cię. Dobra, da się jednak. Tak więc zjedziemy sobie jeszcze w dół. Monocykl, czy jak to się nazywa? Nie, to nie jest monocykl, mówiłem to ostatnio. Old skills are useful even after we have learned new ones. Old skills. No dobra, stara umiejętność. I znowu wracamy do punktu wyjścia, gdzie są te lasery, jest ten. Ale chwileczkę. Aha, aha. Okej. Czy mogę przejść przez tą ścianę? To jest ściana nie do przejścia generalnie. Ale jak będziemy mieli nowy pistolet, to wydaje mi się, że uda nam się po prostu przez to przejść. Bo tam jest taki fajny, magiczny pokój, no on tak ładnie wygląda. Ten pokój aż kojarzę normalnie. Już wie... Okej, okej. A co mi tam? Jej, nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale connecting the pieces can solve a puzzle. Łączenie elementów może jakby złożyć nam puzzle. No dobra, tak więc wyobraźmy sobie tutaj puzzle. Tracimy od razu wszystkie klocki. Okej, ale mamy skąd je w razie czego wziąć z powrotem. Czy jest tutaj coś do zebrania? Otóż nie bardzo. Ale tam jest jakby jakiś wyższy, wyżej jest jakiś pokój. Tutaj też coś mamy. Czy można tutaj wejść? Można. Jest nawet jeden klocuszek magiczny. O, jak tutaj cicho i przyjemnie. No nie mówcie, że tutaj będzie taki parkour. Zawsze w Minecrafcie w parkurze byłem średniawy. Oh my god. Aha. Czy to coś mi daje? To generalnie no nic nie robi, no. Connect... Połączyć tutaj jakiś element, ale jak, skoro nie mogę tego nawet... Ha, nie mogę tego wziąć. O kurde, teraz mam skminę, że jednak coś pominąłem i nie mogę podnosić żółtych klocków, ale chyba tak nie powinno być. Mogę nim jakoś poruszyć czy coś? Cokolwiek.
Bo tak, tutaj mamy te jakby niewidzialne bariery. Aha, tam coś jeszcze jest. O kurde. Ciężka sytuacja się tutaj zrobiła. Mam nadzieję, że uda mi się to jednak kiedyś przejść. Byłoby miło. O! O, proszę. Dobra, nie jest jednak aż tak ciężko, jak myślałem. Wystarczy po prostu się przytulić tutaj. Okej, i z żółtego klocuszka chyba sobie damy radę gdzieś wskoczyć. Chyba. Oczywiście. Hops. Hops. No to teraz jest pewna komplikacja, skoro się tak nie da. Ale tym też mogę poruszać. Dobra, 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 dobra. Jednak damy radę, jednak damy radę. Uwierzyłem w siebie. Zobaczmy teraz tak, czy można by tutaj na przykład wskoczyć. Myślę, że tak. Myślę, że można by zrobić to w jakiś taki na przykład sposób magiczny. W sensie nie, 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 nie. Bo na to nie możemy wejść bezpośrednio z tego chyba. Czy możemy? Coś mi nie idzie, prawda? A chyba robię to dobrze, więc po prostu się nie da. Ale dałoby się na przykład może wskoczyć tam i stamtąd zeskoczyć. Ale to też tylko teoria. To jest tylko moja mała jakaś teoria. No ewidentnie się tutaj nie da wskoczyć. Co bym nie zrobił, to i tak nie wskakuje. Dlatego spróbujemy sobie teraz to przesunąć w tę mańkę. To tutaj. Dobra, i teraz czy możemy zrobić coś fajnego? Nie wiem, co się stało. Nagle zawiał wiatr i po prostu jakoś się tutaj pojawiłem. No cóż, ja nie będę narzekał. Tak więc, co dalej? Co robi ten laser? No nie wiem. Chyba nic konkretnego. Dobra, tutaj możemy naładować sobie... Aha. Czy tu jest urządzenie do napełnienia? A jeśli tak, to jak to palić? Okej, chyba w ten sposób. Wow. Coś chyba zadziałało. To fajnie. To jeszcze napełnimy sobie o to.
Ej, no idzie świetnie, myślę, dzisiaj. Jestem z siebie dumny, naprawdę. Tak więc zrobimy tutaj jeszcze jedno kółeczko. Dobra, i chyba zamek działa. Dobra, to lecimy dalej. Nie wiem, czy powinienem się odwracać, bo zaraz mam wrażenie, że się gdzieś pojawię. Okej, tutaj mamy jakieś Kamehameha w żołnierza. Żołnierzu. Solving a problem may require using abilities that we didn't realize we had. Okej. Nie zdawałem sobie nigdy sprawy, że umiem Kamehameha zrobić. Może jednak trzeba uwierzyć w siebie, po prostu szczelić. Jak Goku. Nie no. Okej, zobaczymy może jakiś problem. Czy ja tu byłem? No mam wrażenie, że tu kiedyś jednak byłem. Nie no, tak skomplikowanego zamka kiedyś chyba nawet nie było. Ale chwileczkę, potrzebujemy tutaj zasilić to. Aha, to by się dało zrobić w ten sposób. Może tamten odnośnik z Kamehameha był do tego, że umiemy po prostu latać. Dobra, napełnimy to, zobaczymy, co się stanie. Okej. Teraz, aha, otworzyliśmy i będziemy mogli sobie przechwycić to wszystko, chyba. Hops. Dawaj wszystko. Dobra. I teraz chyba będziemy w stanie napełnić oto. Fuck! A może i jednak nie będziemy w stanie tego zrobić? Halo, halo? Tam jest jeszcze coś znowu magicznego. Tam jest jakaś... Nie wiem, jakieś dziwne coś. Tutaj wydaje mi się, że trzeba to otworzyć i potem w środku będziemy napełniać jeszcze. Ale no ewidentnie już tutaj nic nie zostało, jak się wychylam wszędzie. Ale ewidentnie no tutaj coś poszło nie tak. Dobra, chodźmy może do tego pokoju. Bądźmy dobrej myśli. Okej. A co robi ten laser? Tak jak myślałem. Generalnie mamy kilka tych klocków. Może jednak to wystarczy, żeby pozasłaniać te lasery jakoś. No ale nie wydaje mi się, żeby to w jakiś sposób działało. Halo?
Nie no, dobra, troszeczkę działa. Coś tutaj jednak. Ale będzie potrzeba tego dużo, dużo więcej, coś mi się wydaje. No to niezła układanka. Tam coś jest jeszcze. Aha, stamtąd można czerpać klocki. Przychodząc tutaj od razu wszystko tracę. Jakby tak, to trzeba było zablokować te klocki. Zobaczcie, tutaj cały czas płynie. Nie płynie. Jako że moja postać jest troszeczkę grubawa, to łatwo będzie to cały czas. No nie, no to brakuje mi ze dwa razy tyle, że. Nie no, dużo nawet więcej, bo jest jeszcze wyższa, więc musiałbym tutaj kilka. Nie skulę się. O kurde, nie chcę być pokonany, nie. Dobra, może coś jeszcze innego wymyślimy. Co jeśli zrobię coś takiego? To przynajmniej sobie nie otworzę. Nie, no to ewidentnie nie działa. Jak mogę tutaj przejść? Nie. Dobra, to nie zadziała. Ja cię kręcę. Pokaż mi to. The world looks different on the other side. Świat wygląda inaczej po drugiej stronie. Dobra, ej, to może chodźmy i zobaczmy drugą stronę. Za dużo jest tutaj już tych kolorów, trochę się zaczynam gubić. A window of opportunity can lead to new places if you're willing to take a closer look. Myślę teraz, jak to można zastosować, no ale tutaj byliśmy. Przez to przechodziliśmy. No to było, no. Closer look. No nie wiem, czy da się jeszcze closer być. Pewnie da się, no. Ale nie, ale nie. To raczej nie ma sensu. To jest straszne błądzenie. Impossible path. Byliśmy tu.
Byliśmy tutaj na bank i spadamy na dwie strony jakby i jesteśmy z powrotem w dupie, tak jakby. No, znajome miejsce, znajome. Ej, mam wrażenie, że już naprawdę sporo tego odkryliśmy, jeśli to ma być ta cała ściana. Okej, ale gdzie my zaszliśmy? Tak naprawdę. Window of opportunity, four different exits. Właśnie. W sumie byliśmy tutaj. O kurde, nie chce mi się tego robić od nowa, ale chwila. Udało mi się jakby podfrunąć. Może podfruniemy jeszcze raz, kto wie. Zobaczmy. Nigdy nic nie wiadomo. Może ja naprawdę umiem latać i sobie nie zdaję z tego sprawy. Hops! Nie. <laughs> Nie, chyba jednak nie umiem latać. No! Chcę latać. Proszę. No nie, no nie, nie, nie będę nigdy sową żadną. Hops. Nope. No dobra, ale jest jedna sprawdzona rzecz. No na pewno to tutaj się... O, tutaj działa. Jak mi tak ładnie idzie, no nie mogę? Na pewno? No inne raczej... Jak mógłbym na przykład tutaj wskoczyć? Nie wiem, może zobaczymy, no ale nie, no nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji, że ja tam wlecę. To przeczy prawu grawitacji. Dobra, tak więc cóż, skoro jedna droga działa, to może po prostu nią pójdźmy. No nie, i muszę jeszcze układać to. Dobra. Zrobię to jeszcze raz na prędkości. Zobaczymy, co tam będzie się działo jeszcze raz. Znaczy, bo tam jest taki portal, który przenosi nas w przeszłość, tak jakby, bo myśmy tam kiedyś byli. Okej, to było, to było. No i jesteśmy przy portalu. No, czekajcie, przeczytajmy sobie to może jeszcze raz. Solving a problem may require using abilities that we didn't realize we had. Czy mamy jakieś umiejętności nadprzyrodzone? Może chodźmy tutaj po prostu.
No tutaj się ewidentnie cofam. Ale dobra, chodźmy tutaj w ten czerwony portal. No tutaj tyłem mam iść, tak? To jest to miejsce. Wow. Właśnie, a może jestem w stanie tutaj podfrunąć po prostu. <laughs> Kapa, kapa, kapa. Nie, jeszcze raz. Na pewno jestem w stanie podfrunąć, tylko mi po prostu nie wyszło, no. Może ja po prostu umiem latać! Nie, to w ogóle tutaj było? Weź jeszcze raz. Nie no, uda się, uda się, uda się. Tylko... The end. Czy ja umiem latać? No nie wiem. Nadal nie wiem. Ej, tutaj się robi mój pistolet troszkę pomarańczowy. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Nie wiem, czy my dzisiaj coś przeszliśmy. Nie no, nieco przeszliśmy. No nie, i znowu zegar życia. Tu jest życie, a tu jest koniec. Czy my chcemy iść na koniec? Teraz tak się zastanawiam? Halo, dobrze mi się żyło. Robi się dziwna skmina, moi drodzy, bardzo dziwna. Kurde, chciałbym ten klocek, może by się przydał. A jakbym tego potwora wessał, to już w ogóle. Energii do końca życia. No ale nadal nic tutaj nie ma. Ej, ale tutaj jest jakby coś do napełnienia, widzicie to? Czy to nie to? Ja chciałbym tutaj... Czaicie to? Czaicie to? Czaicie, co tutaj się dzieje? Oh my fucking god. No, coś się jednak dzieje. Biegnij, klocuszku, biegnij! To symbolizuje całe życie moje. Zegar życia. I tutaj są... Nie. Upadki. Czujecie to, drabinę, na przykład związek jakiś, a tutaj fajny piesek, Lord Morderca. Tutaj na przykład sukces jakiś. O kurde, gdzie jest? Chodź tu, klocuszku. Dobra. Chyba nasz odcinek dobiega ku końcowi. Tak więc my sobie go jeszcze przepchamy, zobaczymy, czy coś wyskoczy nam. Być może wreszcie odblokuje się jakaś bramka do the endu. Zobaczymy. Zobaczymy. No całe życie mam po prostu przed oczyma teraz. Łomatuchno.
No i leci klocuszek, co za emocje. Jak na zbieraniu grzybów. Leć, klocuszku, leć. W siną dal. Całe życie po prostu. Dobra, ale trochę to trwa, przynajmniej mieliśmy długie życie. A raczej ten klocuszek. Nieważne, już się pogubiłem. Okej. Okej, ale jak siądzie zaraz. Mindfuck będzie, mindfuck, mówię wam. Halo? Rozwiązałem zagadkę. Czy mogę teraz już przejść? Fuck! Ale zagadka była jedna, chociaż jedna. Ej, teraz jest live normalnie, a wcześniej też było? Nie wiem, ale wiem, że tutaj chyba zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że w następnym uda nam się to wszystko już rozkminić do końca. Bo robią się coraz dziwniejsze skminy, ale być może odkryłem magiczne równanie na przejście następnego odcinka, tak więc my się widzimy już niedługo. Do zobaczenia wkrótce, ludziska, pa pa!